Jo, siemanko, dzisiaj, widzowie, będziemy grali w BeamNG Drive pierwszy raz. Jak, widzowie, będziecie chcieli kolejny odcinek z BeamNG Drive, to wbijcie pod tym filmem 3 łapki w górę. Więc zaczynamy od malucha z Grzesiami. I skręcaj! Co się stało? Aha, jak, widzowie, by ktoś by nie wiedział, co to jest BeamNG Drive, to to jest taka gra, co się niszczą auta. Już mamy prawie zniszczone auto. U! A! Dobra. Au. Dobra, przywalone już musiało być. Ja się widzę, że się dobrze czynią. Ale maluchy na nie. Ej, to już wiem, że nie mogę z tym maluchem agresywnie tak skręcać. Bo wtedy dzieje się, no, wiecie, co wcześniej było, więc... Kurde. Dobra, nie wiem, jak to się nie przewaliło. A pojedźmy ze skrótami na jakimś rondzie. Znów to samo. No ja nie wytrzymię. Dobrze, widzowie, wybierzmy jakieś inne auto może. Wybierzmy sobie... O nie. No może najpierw tego sobie wybierzmy. Ja bym sobie wybrał tego. Ten jest fajny, więc zasuwamy. O, rany. Ty, jak to zasuwa. O! Dobra, zasuwamy pod górkę. Ej, czy to wyskoczy? O, leci! I wylądował. O mój! Auto żyje. No, trochę. No ale powiedzcie mi, komu jest to coś potrzebne? Więc możemy jechać dalej. I mnie ciekawi, czy tak na tym jednym pagórku mnie tak wyrzuci i czemu mi to skręca w lewo. No nie! No nie! Bo ja mam skrzywione koła.
No, mam krzywe koła. Dobra. Więc długo myśmy trochę nie pojechali. Dobrze. W ogóle jak to z pierwszej perspektywy wygląda? O kurde. Dobra, spróbujmy widzowie tak. Łe! Co to tak driftuje? Ja hamulca nie używam, a to mi tak driftuje. No i tak można jeździć. Ej, tak. Nie, no to jest fajna fura. Nie, że niezbyt mocno driftuje. Więc to jest moim zdaniem fajna fura. Widzowie, przepraszam, że ja się tak płakam, ale mam ogólnie katar. Za to przepraszam. Ej, to mi się nic nie stało. No, aha. No może jednak coś stało. Bo to koło coś nie chce skręcać. O. Oj! O, o. Dobrze, widzowie, wybierzmy jakieś ekstremalniejsze auto. Może... A weźmy sobie, nie wiem, może... Ej, jakąś ciężarówkę ja bym chciał. Taką jakąś fajną. O, ta jest fajna, widzowie. Dobrze, bierzemy. Tylko czy to mi się nie zrespi w drzewie? O. Halo, czy to mi nie wyjedzie, na serio? Nie, no to jeszcze nie wykręci. Nie, no ja nie wiem, widzowie. Jest, udało się. Udało się jakoś jechać. Ej, co to jest? What the heck? Ej, ale to jest fajny ten zakręt. Mi się podoba. Ale mi się to nie podoba, że to jest taka wysoka, wysoka ciężarówka. I w ogóle ja chcę zobaczyć, jak to w środku wygląda. Wow. To jakaś taka indiańska czy coś. Ty, ej, to ma tutaj dwa piętra. What the heck?
Dobra, repair. No my. Dobra. Widzowie, żeby jeszcze było trudniej, to dodajmy, nie wiem, ruch drogowy. Umieść normalnie. O. O, będą leciutkie lagi. No, na razie to ja nie widzę żadnego ruchu drogowego. I ale to ciężarówka zasuwa. Nie no, tą ciężarówką się da fajnie jeździć. I teraz drift! Oj. Ja czy tu można? <gasps> What the heck? Co jest? O? Dobra, tak nie będziemy jechać. Halo? Jedź ciężarówko. Ha! No i tutaj mi się zderzak skrzywił. Dlatego. Dobra, widzowie. Wybieramy jakieś takie szybkie auto. Dobra, nie będzie na razie Ferrari. A najpierw weźmiemy może, nie wiem. Ja bym wziął jakieś takie auto. Jeszcze dajmy z, nie wiem, o taki kolor fajny. No i dobra, no i kituwa. Ty, to w ogóle jest bez dachu, ja nie wiedziałem. Dobra, ale o, ty, ej, to zasuwa. Uj. Ej, po piasku nawet też dobrze jeździ. Choć nie wiem, czy to ma opony terenowe, ale moim zdaniem nie. Dobra, ej, to zasuwa. Ej, tutaj tak to fajnie wygląda. Jaj, jaj, jaj. Dobra. Co się tutaj zepsuło? O, ran boskie. Jaki gniot. Ale możemy nadal jechać. O kurde! No to chyba już nie pojedziemy sobie nigdzie. Ty, ej, albo? Ej! Koło jest tak zepsute, a to jeszcze zasuwa. Ej, jest ruch drogowy! Gdzie jest repair car?
Dobra. Widzowie, więc zderzymy się jeszcze z jakimś autem. I myślę, że to będzie tyle na ten odcinek. Więc widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo!